No hej, e, już się znamy, bo to nie błąd, że drugi raz widzisz mnie w tym samym outficie, po prostu odcinek o relacjach tak bardzo nas pochłonął, że gadaliśmy mega długo, więc stwierdziliśmy, żeby nie przynudzać, podzieliliśmy go na dwa odcinki. E, także zapraszam Cię na drugą część odcinka e, o relacjach. Pierwszy możesz odsłuchać tutaj. Nie jest on obowiązkowy, nic nie jest obowiązkowe, więc zostań z nami i posłuchaj tego, co mamy do powiedzenia.
Za dużo powiedziałem?
Nie, ale właśnie myślę nad kolejnym pytaniem, którego nie mam w konspekcie, więc a co jeśli się nie dopasujemy?
Zgubiłaś się? No dawaj. Czym?
Bo to też jest argument, nie? Że jakby powtarzam argumenty moich znajomych, no co jeśli się nie dopasujemy w seksie?
Słuchaj. Ale w czym się nie dopasujemy? W seksie. Z punktu widzenia biologii każdy mężczyzna pasuje do każdej kobiety.
Pytam w imieniu społeczności.
Ka- nie wiem, jakiś naukowiec albo lekarz, proszę mnie poprawić.
Ci zmienimy głos tutaj.
Czy jest jakiś rodzaj członka, <laughs> który nie pasuje? No jakby o co tu chodzi? Jakby to są tak głupie argumenty, które yy, podają.
Pytam, jestem głosem ludu, no.
Życie, udany seks nie polega na niedopasowaniu, wiesz, na pewno pod względem <laughs> biologicznym, natomiast pod względem, pod względem preferencji, tak, rozumiem.
No ale przez, wiesz, fetyszy, stópkarze. Pozdrawiam serdecznie.
<laughs> Natomiast <laughs>
Pierwszy odcinek <laughs> ze sobą, tniemy to.
były różne komentarze, były różne wiadomości. Dziękujemy za to, że jesteście aktywni. Słuchajcie, no i właśnie to jest bardzo, bardzo w kontekście już tych takich preferencji. Tu znowu problem nie, nie jest tak naprawdę w tym, że się nie dopasowujesz, tylko w złej komunikacji.
Komunikacji, no.
W tym, że czasem ludzie wynoszą z domu, z, z życia jakieś zawstydzenia, jakieś, jakieś lęki, obawy w tym, że boją się zakomunikować czy potrzebę, czy zakomunikować jakieś granice, których nie chcą przekroczyć.
Mhm. Mhm, mhm.
Zobacz, czym, na czym polega praca seksuologa? Że właśnie taka para, która przynajmniej mówi, ok, nie potrafimy sami tego, to spróbujmy, może ktoś nam pomoże, to co, on pomaga im się co?
Mhm. Dogadać.
Dogadać w tym obszarze, tak? Więc teraz te całe historie o tym, że się nie dopasowaliśmy, polegały na tym, nie potrafiłam zakomunikować, nie potrafiłem zakomunikować czegoś, więc co, wolałem uciec, niż popracować na tym, żeby nasz seks był udany.
Mhm. Tak. Mhm.
I to jest, myślę, że główny problem. Więc to są tak głupie argumenty. I mówię to wprost, są głupie argumenty, które ludzie podają do tego, żeby się rozwieść. Podają do tego, żeby z, z, zrezygnować z, z relacji, albo właśnie, żeby uprawiać seks po prostu z różnymi partnerami, co się odciska na naszej duszy, na naszych emocjach, na naszym po prostu, na naszych takich doświadczeniach i tym bagażu, który później niesiemy, zamiast po prostu rozwinąć swoją komunikację, umiejętność rozmawiania, stawiania granic, komunikowania potrzeb. Więc no błagam was, no nie, nie używajcie takich argumentów, albo ci, co używają, to pewnie ich nie przekonam, ale nie słuchajcie takich argumentów, bo one sprawiają, że po prostu wierzymy w głupoty.
Mhm.
Mhm. Dobra. Uspokójmy trochę atmosferę, e, wyciszmy się. E, to powiedz, jak u nas w społeczności miasta przygotowujemy się do wyjścia za mąż lub hajtnięcia się z kobietą, żoną, e, z przeciwną płcią?
Mamy właśnie takie rozmowy, gdzie mówię, ej, nie bójcie się rozmawiać o seksie, nie bójcie się rozmawiać o swoich potrzebach, nie bójcie się rozmawiać o swoich pragnieniach, nie bójcie się rozmawiać o swoich przekonaniach.
Mm. Mm.
Komunikujcie te rzeczy i, i na tym polegają nasze przygotowania, bo to też znowu jest taki obraz kościelnych przygotowań, że to jest takie, o, muszę mieć karteczkę, że zaliczyłem jakiś wykład albo jakieś spotkanie z jakąś tutaj y, starszą siostrą w wierze.
Mhm.
Nie? Jakby to w ogóle nie, nie jest tak w mieście. W mieście mamy <clears throat> program SYMBIS, Save Your Marriage Before It Starts.
Mhm. Mm.
I to jest taki program, który rozbudowany test, który sobie przygotowujesz i tam pojawiają się różne wyniki związane z różnymi obszarami zarządzania konfliktem, komunikacji, właśnie seksualności, finansów, ale tak naprawdę to jest podstawa tego, do tych rozmów, do tych rozmów, w których staramy się, no właśnie, um, uwolnić pewne y, jakieś takie blokady, jakby złamać te blokady, które są, powiedzieć o tym, jakie konkretnie mogą być problemy, zwrócić uwagę na to, co już teraz widać, że jest jakimś problemem.
Mhm.
I to traktujemy jako przygotowanie. Dlaczego? Dlatego, że właśnie chcemy uchować to małżeństwo, zanim ono się nawet tak naprawdę zaczęło.
Mm.
To jest znowu taki, myślę, że niemądre podejście, że no to zobaczymy w małżeństwie. Musi, muszę być w małżeństwie, żeby się przekonać.
Wyjdzie w praniu, no, w praniu.
Wyjdzie w praniu, a najwyżej co? Rozwiedziemy się. No właśnie po co?
Mhm. Mhm.
Po co, po co tak do tego podchodzić? Możemy uczyć się co? Na cudzych błędach, nie musimy na swoich.
Mhm.
I oczywiście, że i tak będzie ciężko.
Mhm.
Będą wyzwania. W każdej relacji są wyzwania. Nawet jakbyście byli w jakimś założeniu, jakimkolwiek teście, programie, wychodziłoby, że jesteście super dopasowani. I tak będzie ciężko, będą wyzwania, bo po prostu życie przynosi jakieś wyzwania, niesie ze sobą jakieś wyzwania.
Mhm.
Natomiast kiedy umiecie komunikować się, kiedy umiecie rozmawiać, kiedy macie jakieś takie podstawy omówione w jakichś ważnych aspektach, no to wtedy łatwiej jest to przechodzić i na, na tym się skupiamy, po to, żeby później nie było lipy, że my błogosławimy jakieś małżeństwo jako Kościół, a oni potem po prostu się rozchodzą po <coughs> miesiącu, bo niedopasowania charakterów, jak to mówię.
Okej. Bo tak. Okej, okej. Niedopasowania. Mm. Z nami było trochę przepłynęliśmy przez te nasze tematy. Um, Okej. Ja mam silny charakter.
No. Masz.
Mam, wiem o tym. E, <laughs> Dobra.
No.
E, i, I co teraz, nie?
I co teraz?
Bo jakby Biblia mówi, że mężczyzna powinien mieć władzę w związku. E, jakby to też jest mój proces uczenia się ustępowania, no nie? Ale no jakby Feministki powiedzą, że hej, jesteśmy na równi. Która, zależy, która fala feminizmu, okej, możemy też o tym rozmawiać, ale może kiedy indziej.
No.
Mm, ale no właśnie, co z tym tematem władzy w związku? Czy jesteśmy na równi, czy to um, facet jest głową rodziny? Tak trochę jest w Biblii, nawet nie trochę. Nie, odpowiadaj.
Tak trochę jest, tak wiesz.
Tyci, tyci, tyci.
<laughs>
Pytania.
Słuchaj, przede wszystkim mówiliśmy troszkę w odcinku o kobietach, że tak patrząc całościowo od tego pierwszego zamysłu, no to mężczyzna i kobieta są oboje stworzeni na obraz i podobieństwo Boga.
Mm.
I rzeczywiście na przykład w liście do Efezjan jest napisane, że jest tam taki fragment, że mężczyzna jest tą głową i że kobieta ma ulegać. Ale znowu, to jest tak jak przez wieki w Kościele wyciągnięte jakieś zdanie bez kontekstu, bo zanim Paweł pisze konkretnie o tym, że mężczyzna, co ma mężczyzna robić, a co kobieta w małżeństwie, pisze o tym, że oboje mają ulegać sobie nawzajem, tak jak ulegają Chrystusowi. Więc jakby ogólnym założeniem jest to, że jedna i druga strona ulega sobie. O, i o tym już czasem zapominają konserwatywni chrześcijanie powiedzieć, że w małżeństwie polega na tym, że dwie strony ulegają sobie. I później jest napisane, że rzeczywiście mężczyzna ma być tym tą głową, liderem, ale co jest napisane? Że ma kochać swoją żonę tak, żeby oddać za nią życie, tak jak Chrystus umiłował Kościół.
Mhm.
Ja mówię, ja uważam, że żaden mąż nie powinien uciekać od tej roli.
Mhm.
I żadna żona nie powinna próbować zająć tę rolę mężczyzny. Każdy mężczyzna powinien, i myślę, że to jest głęboko pragnienie każdego mężczyzny, żeby być tym obrońcą, żeby być tą skałą, żeby być kimś, kto bierze odpowiedzialność za swoją rodzinę.
Mhm. Mhm. Mhm.
I kiedy słucham takich jakichś głupich żartów, o, na siłowni na przykład, w szatni, że właśnie o, tam ważne, żeby albo nie będę opowiadał dowcipu, nie.
Mhm.
Wtedy zacząłem opowiadać ten dowcip, potem była taka lampka, nie mów tego, nie mów tego, więc nie powiem. Głupie dowcipy o tym właśnie, że o takim niebraniu odpowiedzialności, o tym, że właśnie zrobię dzieci, ale to, to nie mój problem i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Ja myślę, że to jest straszne, że to po prostu, że faceci, którzy myślą, że to mówi o jakiejś ich sile i jakimś takim, jacy to oni nie są, tak naprawdę ja mam takie poczucie, Boże, jakim jesteś słabym gościem.
Mhm. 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 Mhm.
Jak jesteś słaby, jak nie potrafisz wziąć odpowiedzialności za, za swoją żonę, za dziecko, które spłodziłeś, dlatego kompletnie się z tym nie zgadzam, więc uważam, że mężczyźni powinni pełnić tą rolę i oddawać swoje życie za żonę, za rodzinę.
Mhm. Mhm.
A kobiety mają ulegać, znaczy mają pozwolić mężczyźnie pełnić tą rolę, ale główną zasadą jest to, że oboje sobie ulegamy.
Mhm. Mhm.
I ja myślę, że, że tak jest, że, że każdy mężczyzna powinien taką rolę pełnić, że wiele kobiet potrzebuje, chce takiego mężczyzny i nie wiem, czy chce mężczyzny, który jest co?
Mhm.
Jest słaby, czy się wycofuje, jest uległy.
Mhm.
I oczywiście ja też nie chcę mówić o tym, że Nie wiem, że kobiety są słabe, to chyba nikt już po odcinku o kobietach nie stwierdzi, że coś takiego mam do, do powiedzenia, a mężczyźni są silni.
Jest dobrze, jest git. Ehm, słuchaj, mam jeszcze kilka pytań, jeszcze jest ich sporo nawet.
Słucham, słucham. Come on.
E, ale jeszcze zanim przejdziemy do tematu antykoncepcji, który pewnie już widzicie na dole w rozpisce rozdziałów, zadam Tobie takie pytanie. No właśnie, bo się przygotowuję do ślubu, zobaczymy z młodym mężem.
Mhm. Mhm.
Co Ty byś sobie powiedział jako młodemu mężowi?
Sobie?
Mhm.
Ja zasadniczo jestem bardzo szczęśliwy w moim małżeństwie i kocham moją żonę i choć przeżywamy różne wyzwania i, i trudy, to, to po prostu nie wyobrażam sobie życia z nikim innym. Więc myślę, że ja sobie bym powiedział, że nie musisz mieć takich obaw, że te Boże standardy są niewystarczające do tego, żeby, żeby wieść szczęśliwe małżeńskie życie.
Mhm. Mhm. Okej.
Natomiast mówię tutaj o standardach takich autentycznym podejściu, szczerym do tego, co Biblia ma do powiedzenia na temat relacji, na temat małżeństwa, a nie jakimś tam, wiecie, takich właśnie byle w Panu albo no, jakichś takich zasad religijnych związanych z jakimś takim głupkowatą, głupkowatym kościół, kościółkowym podejściem.
Mhm. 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 Mhm.
Tylko takim prawdziwą Bożą mądrością dotyczącą małżeństwa i związku, no to ja bym wtedy chyba sobie powiedział, ej,
Wyluzuj.
wyluzuj, po prostu idź za tym i, i będzie dobrze.
Mhm. Mhm. Super. No dobra, przechodzimy do tematu antykoncepcji, który też tu roz, rozgrzał nas tutaj zakulisowo, nie ukrywam.
Mm.
I tak właśnie przygotowując się do tego odcinka pomyślałam o tym, że no ja się wychowałam w wierze w katolickiej, jakby dużo było na religii o planowaniu rodziny.
Mhm.
No właśnie, o planowaniu rodziny w kontekście seksu i tego, że największym celem małżeństwa jest stworzenie dziecka w wierze, nie?
Mm.
Jakby kolejnego członka Bożego Królestwa, tak teraz tym językiem, który znam mówiąc.
Mm.
I nie ukrywam, że dużym zaskoczeniem dla mnie było wejście w kościół ewangeliczny, w którym mówi się, że no właśnie, seks jest po to, żeby pogłębiać swoją relację, no nie?
Mhm.
W jakimś tam stopniu, że to też jest ten cel.
Mhm.
No i tutaj przychodzi temat antykoncepcji, czy w ogóle my się na to zgadzamy, czy nie, bo znowu mam wrażenie, że to też jest różnie i postrzegane.
Mhm. Mhm. Mhm.
Odpowiedz, proszę.
Znaczy, bo tu z jednej strony zahaczyłaś o cel małżeństwa, a z drugiej strony o antykoncepcję, więc może zacznę od tego celu małżeństwa.
Mm. Mm. Mm.
Jakby cele są różne małżeństwa, w sensie to nie jest jeden konkretny cel.
Mm.
Na pewno zawsze prokreacja jest jakimś celem i to nawet nie tylko ze względów takich, powiedzmy, religijnych, to chyba w ogóle w naturze celem łączenia się w pary jest prokreacja, więc bym też tak tutaj tego nie, nie, nie spłycał, że to jest taka koś-, kościelna idea.
Mhm. Mhm.
Natomiast, więc na pewno rodzina jest bezpiecznym miejscem do płodzenia dzieci, ponieważ one mają dom, one mają opiekunów, one mają zaopatrzenie, więc myślę, że jak najbardziej ma to sens.
Mhm. Mhm.
Natomiast, natomiast ym, inny cel jest chociażby współżycia taki, że żeby dawać sobie przyjemność.
Mhm.
Ciało żony należy do męża, ciało męża należy do e, żony.
Mhm.
I myślę sobie o tym, że, że to jest bardzo jasno wyrażone w, w Biblii.
Mhm.
Pieśń nad pieśniami to jest w ogóle erotyk, jeśli chodzi o taką formę literacką, więc tak naprawdę my widzimy, że Bóg dał nam seks po to, abyśmy mogli się też nim cieszyć, cieszyć się w tym przymierzu małżeńskim.
Mhm. Mhm.
Tak jak mówiłem, to jest też po to, żeby zacieśniać i tak jakby budować tą więź emocjonalną.
Mhm.
To też można powiedzieć, że to z jednej strony zacieśnia tę więź emocjonalną, z drugiej strony wynika, powinno wynikać z więzi emocjonalnej.
Mhm.
Seks bez więzi emocjonalnej, znowu to dla mnie to jest jakiś abstrakt, to jest jakieś, to jest jakaś rana na twojej duszy, jak można to w ogóle robić.
Mhm. Mhm. Mhm.
Um, więc, yy, więc po prostu to jest kolejny cel. I też na pewno ten duchowy cel, nie? Że, że to jest zwieńczenie przymierza małżeńskiego, które ma odzwierciedlać przymierze między Bogiem a człowiekiem.
Mhm.
I, i ten akt takiego zjednoczenia, kiedy w Biblii widzimy to porównanie, że dwoje staje się jednym.
Mhm. Mhm.
I tutaj w, w sensie fizycznym też się do, dosłownie staje się jednym, więc, więc myślę, że duchowy akt te, też to jest i, i takie zwieńczenie tego, tego duchowego przymierza.
Mhm.
Więc no, są różne cele.
Mhm.
I na pewno myślę, że Kościół MIASTO nie, nie będzie tłukł ci do głowy, ej, musisz być w małżeństwie, żeby kolejni chrześcijanie się rodzili. <laughs> Natomiast a to antykoncepcja, no właśnie.
Antykoncepcja.
Ech, antykoncepcja. Ja jestem zwolennikiem, inaczej, może ja jestem przeciwnikiem wszystkiego, co ma jakieś skutki uboczne, nieprzewidziane albo przewidziane, no po prostu, które bywa bardzo ingerujące w ciało, więc jakieś właśnie hormonalna taka antykoncepcja, to niestety potem się często zdarzają jakieś problemy z zajściem w ciążę, kiedy już się decydują, a zazwyczaj się ludzie decydują, jak chrześcijanie często, no to często jest plan, nie?
Mhm. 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 Mhm.
Więc ta hormonalna antykoncepcja rzeczywiście bywa em, trudna, w sensie pojawiają się później trudności.
Mhm.
Em, ja jestem wielkim zwolennikiem naturalnego planowania rodziny. Nie kalendarzyka, uwaga, nie kalendarzyka, to jest różnica i często mylimy te rzeczy. Naturalne planowanie rodziny to jest metoda, która jest opracowywana przez lekarzy i która wiąże się też z bardzo takim dokładnym poznaniem swojego cyklu, swojego ciała przez kobietę.
Mhm. Mhm.
Najlepiej, żeby też mężczyzna w sumie też rozumiał, co się dzieje. No i myślę, że jest bardzo naturalna, jest też Bardzo skuteczna.
Mhm.
Sami tego w naszym małżeństwie doświadczyliśmy, że jest skuteczna i że po prostu mogliśmy w naturalny sposób planować, kiedy chcemy zajść w ciążę, kiedy chcemy mieć dzieci, a kiedy nie jesteśmy gotowi, nie jest to ten etap.
Mhm. Mhm.
Tam się pojawia argument, że wtedy w dni płodne, kiedy jest największe pragnienie, to się nie, <laughs> nie współżyje. Ja mówię, no, no tak wracamy do tego tematu, chce mi się.
Mhm.
No nie zawsze chodzi o to w życiu, że robię to, co mi się chce.
Mhm.
Nie? Nie żrę wszystkiego, co mi się chce. I myślę, że to jest piękne właśnie w tym, że my potrafimy żyć w pewnym ograniczeniu. Myślę, że ludzie, którzy żyją świadomie, ludzie, którzy żyją nie tym, że ich pragnienia, ich, ich chęci, jakieś pokusy i to, co jest wokół, to decyduje o tym, tylko ludzie, którzy żyją świadomie, potrafią powiedzieć sobie nie. I kiedy mówimy o finansach, to mówimy o świadomie, musisz żyć nie, że idziesz do sklepu i ci wciskają, co ty chcesz, jakieś promocje i tak dalej, co oni chcą, a ty bierzesz rzeczy, których wcale nie chcesz.
Mhm.
To ja mówię, a dlaczego w seksie nie stosujesz tej samej zasady, skoro jesteś takim racjonalnie myślącym, świadomym człowiekiem?
Mhm.
Pytanie. Nie? Bo często są tacy, którzy wiedzą, wiedzą, oni są świadomi, oni już świadomie żyją ze swoimi finansami, to ze swoim seksem też może żyć świadomie, ze swoim współżyciem.
Mhm. Mhm.
Więc naturalne planowanie rodziny dla mnie właśnie jest taką metodą naturalną, skuteczną i jednocześnie, która pomaga mi żyć właśnie świadomie i w tym, że to ja o pewnych rzeczach planuję, decyduję, a nie, że mi się coś chce i że mamy jakąś teraz, teraz mi się po, po, pokusę, nie?
Mhm. Mhm.
Ja muszę jej ulec, bo, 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 bo co się stanie?
Mhm.
No.
Mhm.
Um, no, wiadomo, są różne te koncepcje um, i myślę, że mamy też w kościele lekarzy, lekarzy, którzy się zajmują w ogóle konkretnie tematem płodności, współżycia, więc, więc myślę, że, że my też zawsze już takie bardziej szczegółowe pytania odsyłam, bo, bo też ja przecież nie jestem lekarzem i wcale nie, nie sobie nie, tutaj nie roszczę praw do tego, żeby wypowiadać się na wszystkie medyczne niuanse i tak dalej.
Mhm. Płodnością. Mhm. Mhm.
Bardziej mi chodzi o pewną ideę, która stoi za naszym życiem seksualnym, która, która też jest wyrażona w Biblii, że to nie jest, nie ma polegać na naszym chcieństwie, że to jest zarezerwowane dla małżeństwa, ponieważ to jest coś, akt duchowy, emocjonalny i cielesny, niż żeby komuś zaglądać do łóżka i mówić, no słuchaj, teraz ty używasz prezerwatyw, czy tego, czy tamtego.
Mhm. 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 Mhm.
Myślę, że to po prostu każdy musi gdzieś tam rozsądzać, natomiast ważne, żeby te pewne fundamentalne przekonania miał właśnie biblijne, bo żeby one są zdrowe po prostu.
Okej. Mhm.
I mam nadzieję, że dzisiaj to tak wychodzi w tym odcinku, że chcę pokazać o pewnym takim zdrowym życiu relacyjnym, małżeńskim, a też seksualnym, które dzięki Bogu otrzymujemy w Słowie takie instrukcje.
Mhm. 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 Mhm.
I tak jak mówię, to są instrukcje związane z ideą, a nie ze szczegółowymi aspektami, bo od tego mamy specjalistów, właśnie lekarzy, seksuologów, psychologów i tak dalej.
Okej. Okej. Um, Dobra, kończymy.
No.
Kończymy, kończymy rozwodem.
Czym kończymy?
<laughs>
Rozwodem. To jest koniec.
Czy w naszym kościele można brać rozwód?
Nie można. Oczywiście, że nie można. W ogóle nie można brać rozwodów. Rozwody to jest w ogóle masakra.
Mhm.
Emocjonalna, życiowa, finansowa, no w wielu względach to jest straszne doświadczenie. I nie wiem, o czym mówię, bo przeżyłem to w swoim życiu, ale nie małżeńskim, <laughs> tylko że rodzinnym.
Mhm.
Więc nie można się rozwodzić. Ludzie, nie rozwodźcie się, nie? Tylko roz...
Pracujcie nad sobą.
pracujcie nad związkiem, nad sobą. Natomiast to nie zmienia faktu, że u nas w kościele są ludzie rozwiedzeni. Co wiecie, są ludzie rozwiedzeni, a później ponownie w małżeństwach.
Mhm.
Wiecie, co z tego, że nie można się rozwodzić? No nie można się rozwodzić, ale ludzie i tak to robią, ludzie i tak przeżywają jakiś, jakąś lipę w swoim życiu. Wiecie, Jezus też mówił, że nie można się rozwodzić, Jezus mówił, że nie można cudzołożyć, a potem i tak podnosił ludzi, którzy cudzoło- cudzołożyli. Była kobieta, która, Jezus mówił, że nie można się rozwodzić, a potem i tak spotkał się i przemawiał i, i uzdrawiał duszę kobiety, która miała iluś tam mężów, nie?
Tak. Tak.
No to ja mówię, wiecie, to nie polega na tym, że ja powiem nie można i teraz wiesz, jak się rozwiodłeś, to pozdro.
Świetne to jest, no.
No właśnie tak, jak tak działają kościoły, to uciekaj. To jest ta czerwona flaga, odsyłam do pierwszego odcinka chyba, tak?
Okej, tak, tak, to był pierwszy, no.
No, więc yy, uciekaj z kościoła, w którym ci powiedzą, wiesz, masz jakiś grzech, masz jakieś doświadczenie, to pozdro, to, cię już, to już nie pasujesz do naszego idealnego klubu po prostu najświętszych na świecie ludzi.
Że.
Nie, tu chodzi o to, że no, nie można się rozwodzić, bo to jest straszne doświadczenie, to jest ciężkie doświadczenie dla ciebie, dla tej drugiej strony, dla dzieci jeszcze tym bardziej, dla rodzin.
Mhm.
Ale jeżeli to się wydarza w twoim życiu i czasem nawet wydarza się, ponieważ były tego bardzo poważne przyczyny, typu jakaś przemoc, uzależnienie, jakieś po prostu ukryte sprawy, które wyszły, podwójne życie i tak dalej, no to wtedy łaska Jezusa jest wystarczająca, żeby sobie z tym poradzić.
Mhm. Mhm. Okej.
I ważniejsze jest to, żebyś przyszedł, wrócił, nie uciekł z kościoła, nie uciekł od Boga, niż to, żebyś teraz pasował do naszego idealnego scenariusza.
Mhm.
Nawet jeżeli współżyłeś już wielokrotnie przed swoim mał- związkiem małżeńskim, albo jesteś samotnie wychowującą dziecko matką, to nie znaczy, że nie pasujesz do kościoła. Bo jakikolwiek mamy bagaż doświadczeń, to Jezus sobie z tym poradzi.
Amen.
Amen?
Amen.
I tak ma, takie mamy podejście. Więc nie można się rozwodzić. To jest złe. <laughs> Ale jak się rozwiodłeś, to nie znaczy, że Jezus z ciebie zrezygnował.
Już to koniec. Tak.
I miasto też z ciebie nie zrezygnowało.
Wow. Wow, to był długi odcinek. Nie wiem, czego nie podzieliliśmy już na dwa. Tak mi się wydaje, że tak mogliśmy zrobić, więc yy, dzięki.
Tak.
E, no to mamy związki, przegadaliśmy już wszystko, e, ale nie wszystko.
Mhm.
Związki jednopłciowe lub nie hetero, osoby nie hetero, nie hetero właśnie.
Mhm. I co? Jakie jest pytanie?
Czy błogosławisz, nie błogosławisz? Dajesz ślub, nie dajesz ślubu?
Mhm. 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 Mhm.
Przyjmujemy, nie przyjmujemy?
Mhm.
Przyjmujemy wszystkich. To mam nadzieję, że już i z tego podcastu, i z podcastu Fake czy Fake jasno wynika.
Mhm.
Natomiast jako pastor nie jestem biblijnie upoważniony do błogosławienia związków jednopłciowych, dlatego w mieście nie ma małżeństw związków jednopłciowych.
Mhm. Mhm.
Natomiast jako ja, Alek, chrześcijanin, to każdemu życzę i błogosławię jak najlepiej.
Mhm.
Także to jest moja odpowiedź i chyba tyle mogę powiedzieć w tym temacie.
Mhm. Okej.
No, także
Okej. No to także, także tak. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to napiszcie je na dole, albo napiszcie mi w wiadomości, albo na Społeczność Miasto, albo Alkowi, gdziekolwiek. No i co, dzięki Wam, widzimy się niebawem. Szukajcie powiadomień, followujcie, zostawcie łapki w górę, nie w dół, w górę i obserwujcie. Pa!